Dobra, y, światła, kamera, akcja, y, Rudy, i, i, ja to tak, to ja będę Janek, y, Bonkol będzie Gustlik, Isdin, Grigori Saka...
To?
Szarik.
Grig... <laughs> Lufa z czołgu. <laughs>
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. No i tak się bawimy w czołgach. No super.
O kurde.
Izdin!
Myślałem, że nad tą... Nie!
Przepraszam!
Nie!
Przepraszam cię, Isdin!
<laughs> Nie!
To tak nie miało być, to miało być...
Ktoś, ktoś tą górkę rozwalił, od której to się miało odbić w razie czego.
No, na razie wszystko się nie udało. <laughs> Ale będzie, będzie dobrze. Kiedyś będzie dobrze. Kurde, tak jesteśmy poprzeplatani. Wróg swój, wróg swój. Łopanie, co tu się... No Isdin do... Je, o, je, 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 je. Panie, panie. Dobra, e, Isdin, co ty tam bijesz?
Yy, już patrzę.
Dobra, ja dobiję tego Pawełka.
Pawełku.
To ja bym spróbował tutaj Morfita. No, powinno się udać w zasadzie.
To jest tak, kurde.
Nie widzę przeciwwskazań. Nie wiem, albo flowerem. Dobra, jolo. Uwaga. A, dobrze!
O kurwa, sam, sam się zabiłem.
Dobrze!
Nice.
Nie, Isdin! Cymu!
Jest dwóch na dwóch, Niklaus. Jedziemy z nimi.
Cymu, no widza. Cisnymy. Ja jest fajnie osłoniony i no ten Morfit mnie sam pociśnie. Jak ma jakiegoś granata, to trochę lipa.
Ja mam dobre bronie, jak pojadę.
Ale może nie. Może nie, no nie wiem. <laughs> Oby nie. Proszę.
Kurde,
Morfit, proszę cię.
dobra, to Morfita, co? Nastawiamy się we dwóch?
Ja.
Ty, a czy ty byś go zabił czymś na wprost? Tylko jest do tyłu.
Eee, na, no, ale nie, do tyłu nie, bo zjadę niżej jeszcze.
No to dobra, ja się, czy ja mam ci pomóc, czy na sto procent żeby było, czy nie?
Eee, kurde, no, bo on jest tak, ja tak idealnie go nie cylnę, mogę wyżej trochę. Dobra, no spróbuję, coś mu tam ciulna. Mm, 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 mm.
No.
Dobra, spróbuję ogniem.
Ja zobacz, no.
Ciulomy.
Dobrze, nice.
Dobra.
Porobiony. No i to jest super.
Ja. To tak, tak to miało być.
O kurde, co on przestrzelił?
Ja.
Dobra, jedziemy.
Ja bym mógł teraz tak tutaj. O.
Ja trinejdy robię.
I... Hmm.
Uważaj, mocny wiatr.
No właśnie, w przeciwną stronę. Nie wiem, ja bym tam spróbował granat mu wciepnąć.
Dobra, rzuciłem. O kurde.
Dobra, jolo. Niu, za fes. Ale może... A!
Dobrze?
Zajebiście!
A! Dobra.
A! Poszło.
Dobra, kurde. A może to jest bot? Ej, mi się wydaje, że wiesz co? W tej grze, jak to mi się nie chce ekspić, to pewnie już jakieś boty sobie po, po ten, e, po, po zaprogramowali.
No. Mówisz?
Że na przykład używać mają podstawowych broni jakoś tak. O kurde, jak on to zrobił?
O kuźwa.
Dobra, on ma trzydzieści trzy, ty masz trzydzieści osiem.
Było zdupił. Dobra, no to tak średnio.
Ty masz bronię.
Jeszcze ta, zajebiście ta...
Ty masz taką broń Death Wake? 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 Wake?
Nie ma. A co to jest bounce, bounce plode? Taka różowa kulka.
No to ona po prostu dużo zadaje i ona się bardzo często odbija. Ona ma, jest duża generalnie.
Dobra, ja bym nad tym spróbował, bo wiatr jest taki nie najgorszy.
To dawaj tam. Musisz celować w tą dziurę. Tak jakby pod nim.
W dziurę mówisz? No dobra.
O kurde.
Za... A!
Niklaus, ty się zabije!
Nie! Za fes. Za fes.
Niklaus. To już wiesz, jak to działa.
<laughs> No już wiem.
Dobra.
Ja tam.
I teraz kart... O nie, on ma dużo... O fuck.
Hmm. A czekaj, Rapid Fire. Ja mogę tu wjechać? Kurde, nie mogę.
Hmm. Ale...
Rapid Fire, wiatr, no to bym musiał mocniej. Hmm.
No.
Hmm, hmm, hmm. No dobra, spróbuję tak. A!
Su su super partia to była.
Super, plan był dobry, nie?
Jak zwykle.
Plan, plan jak zawsze był dobry.
Plan był superancki, ci powiem.
Idealny. Fajny jest ten portal. Portal jest superowym. Pa! Co za... Ciulik.
Mm.
Co ja bym mógł tu...
Niklaus, no wierzę w ciebie, ale ciężko to widzę.
Ale, ale... No ja też właśnie. Może wężem? Dobra, spróbujemy... W jaki jest wiatr? Tutaj, dobra, spróbujemy tak.
Ja.
No, to tak.
No, wąż rzeczny niebezpieczny.
Nie za fes. Wąż nie bardzo. Czuję, że to może być po mnie. No to chyba dziękujemy. Albo nie tak. No. Ach. No to było...
Takie dwa na dziesięć, no.
To było takie, no, krótkie, szybkie, krótkie, szybkie. To se ciulnymy jeszcze jeden, myślę.
Ja. Ja mam level, to od razu szybko se tam ulepsza to.
Taki, żeby się odegrać. Ja. Dobra. No nie, nie było najgorzej. Kurde, bo I S D N tak szybko umarł. I to jest... Przez to.
Hmm?
To był czarny koń naszego czołgu.
No.
Czarny koń dosłownie, no Grigori Saakaszwili zresztą to. E, no jak, jak bez kierowcy czołg może jeździć?
Gramy. Ready. Wszyscy są gotowi. Paweł jest, Morfit, to są widzowie nasi, więc zobaczymy, czy da, dadzą radę.
Ah.
Napiszemy im ready. Ready.
And go! Action.
No tak średnio bym powiedział. Morfit, Morfit chyba na obiad poszedł.
Boś go bonkol zabił. Ja? Ja nie zabiłem nikogo.
Morfit, psujesz mi materiał na yty.
<laughs>
<laughs> Dowej ready.
Czekaj, Easy.
No, w, wylaz.
O.
Nie wylazł.
Nie wylaz? Tyś go... Aha, no, <laughs> no dobra.
No, jedna osoba.
Miejmy nadzieję, że będzie to równie godny. O, Frex.
Jest. O, proszę.
No i idealnie,
Drugi poziom, świetnie.
Lecimy.
wyborowo, dobrze. Bardzo dobrze.
Dobra.
Jak my są? Aha, my są tak... A tu ten fajnie jest, fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie.
Ja we Frexa będę prał, to od razu gadam. A tak standardowo bym to wziął, myślę.
Ja już tego Pawła chyba będę, bo...
To granacikiem jakimś, czy coś takiego.
No, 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 ja tam kaktusa mu wrzucę.
Cuctasa. Powinno zadziałać. O! No i dobrze.
No, dwóch zaatakowałem, to nice.
Dobrze, dobrze.
Nie chciałem tak, a zrobiłem.
<laughs> I teraz co? Frex ma tam taki mały cypel, to może mu to powstrzymie strzała.
O nie, Niklaus, co oni ci robią?
Ale nie, nie trafił mnie ani razu chyba. Bo nade mną wszystko biło.
O nie. A nie, w armor ci zjechał tylko.
A faktycznie, no ale to jeszcze nie ma tragedii. Jogo teraz docisna.
Dociś.
Ale czym?
<laughs> Mm.
Flame'em może, o.
No ja w Pawła walnę. Pawełku.
Dobra. Ciulomy. O!
O!
ISDN coś nie gra.
O!
Ej, ISDN coś w ogóle nie gra. Halo, jest tu ISDN?
Jestem, jestem, tylko
A.
Luf, lufa się przytkała.
kurde...
No właśnie.
Myślałem, że Glock też kurde robi ten. A to tak strzela sobie tylko.
Mhm. Nie, to tak strzela pyk, pyk, pyk. To z bliska musisz. O nie, Pawlo.
O!
O nie.
Uuu, ulala.
Ale mnie porobił.
Średnio. Ja bym apte- a może mi się uda i to, i to.
Ja bym księżyce zrobił, ale księżyce mają wylew. Dobra, to ja...
Dobra, ja spróbuję apteczkę i tego. I walnąć go. Powinno się udać.
Ja spróbuję go dobić też.
Dobrze. O! No i tak.
Uważaj!
<laughs>
O nie, ja się sam zabiłem. Angry Birdsem się zabiłem. Nie.
Kurde no. No średnio. <laughs>
No!
Ciul, ten się... A! Zabił się! <laughs> Jaka pała.
Bardzo dobrze.
Dobra, wyborowo. Wyborowo jest.
Mm.
Co to jest ten Firestorm?
Nice shot to był. O, Izdin, e, czy ty też masz Airstrike'a?
No.
Niklaus i Izdin.
Dobra, ja mu tam wdupia airstrike'a, tak właśnie, tak, tak zrobię.
Weźcie tam obydwa airstrike'i na dół wpieprzcie.
Dobra.
Tak mu tak dupi.
No i fajnie.
Nice, leży!
No i...
I teraz tam tylko granaty, takie rzeczy, które tam gdzieś mogą wpaść najlepiej.
Ja bym się musiał wycofać, ale nie wiem, czy dam radę. E, nic z tego nie będzie.
O, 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 pójdzie, pójdzie.
Po trupach. Po trupach.
O Jezu.
O.
Ale to Izdin jeszcze ma spoko. Niklaus, co tam masz za bronię?
Co ja mam za bronię? Banan, Bounce Plot, Bulger Digger, Earthquake.
O, Banksplode masz?
No.
To ta broń, którą przed chwilą widziałeś, co ona tak w dół rozwala teren, to to jest Banksplode. Musisz to wrzucić tak jak granat do tej dziury, do niego.
Spró- znaczy nad tymi portalami spróbuję przestrzelić.
Tak, tylko że on jak styczność z ziemią od razu wybucha, więc nad portalami, no.
Kurwa, dobra, ryzyk fizyk.
A, no, a nie, to nie,
Mm, może zwieje, może zwieje.
O kurwa!
Bounce Float. Mi się pomyliło,
A!
Przepraszam, Niklaus.
Bounce Float to nie to.
O.
Przeleciało. Nie, dobra, no nie walło.
Ale to nie, to, był, to nie był Bounce Float, to było
Całe szczęście cię nie trafiłem.
Nie, no.
coś innego.
No bo kurde, dużo jest tych broni.
No, uwaga.
<laughs> Się mylą. Nie cylnie.
Izdin chyba zerwie raz. Tak, zerwał.
Abo, no ale, ale letko, ale letko.
No, no to znowu nad nim musicie.
O, no fajnie. Kurde. A bo, y, bo ja bym mógł Izdin przebić się pod...
<clears throat>
No to nie ma sensu w sumie, bo to...
A to by było dobre.
No bo mógłbym się pod tym przebić.
To weź wpieprz się, spróbujcie się przebijać. Weź tam pod tym, no.
To ja w to walnę...
Czymś jakimś z takim streamem albo trzy tysiące.
Co? Dig... No, streamem walnę, dobra.
No. Chyba to rozwala. Mi się wydaje, że stream rozwala.
A gówno!
O, o.
Nie! <laughs> Co my to zrobili?
Tyś tylko się wysikał na tą ścianę, stary.
Troszkę słabo. Ja tym testem to zdupił.
Dobra.
No i teraz trzeba by tam coś nawciepować.
No już musicie wrzucać tam, kurde. Wiatr macie spoko.
Ja bym ten, a co ten Firestorm robi dokładnie?
Firestorm?
No?
Nie wiem, sprawdź.
No dobra.
Zagraj to tak, jakby to miało spaść na niego.
No tak spróbujemy.
Ale za fest, Niklaus!
O,
O, jest. To było dobre z tym wężem.
ale o!
O
O!
Uuu!
Jezus.
Ej, co, co
O, kto to było jeszcze?
Co to jest?
to walło?
Stary, tyś pierw wy wypuścił jakiś, kurde, nie wiem, Marsa, a potem jakieś inne dwie planety poleciały, jakieś księżyce.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
No, to to było, stary.
On nie może się ruszyć, on jest zablokowany.
No to Earthquake'iem.
To już czy...
No i tyle.
On się sam... Kurde, jakie to dobre było.
Normalnie.
W końcu.
No. Exp dotegowany. Także no, co ja mogę powiedzieć? To była gra o czołgach Shellshock.
Fame, wiadomo jaki.
Polecamy. siedem euro. Na G dwa A pewnie taniej. Nie wiem, czy jest na G dwa A ona? Nie wiem.
Jest, jest, jest. Jest koło dwudziestu złotych.
W każdym razie zapraszamy na G dwa A. I no, tyle.
Kodem.
Ja, z kodami.